Witajcie na kanale Dzieciaki Testują. W dzisiejszym filmie pokażę Wam figurki dzikich zwierząt, które obecnie są w sklepach Lidl. W Lidlu jest akcja, trwa ona od tygodnia, bodajże tydzień temu mniej więcej się zaczęła akcja zbierania naklejek. Za wydane trzydzieści złotych ma, dostajemy naklejkę za każde trzydzieści złotych, czyli to się zwielokrotnia i za dziesięć naklejek można odebrać jedną z bodajże dziesięciu figurek. Jak widzicie, mamy cztery figurki, to są figurki Playtive i one, mam wrażenie, jakościowo nie odbiegają za bardzo od innych figurek. Mamy jeszcze zwierzęta z National Geographic oraz z marki Schleich i one, mam wrażenie, no nie odbiegają niczym od nich. Są wykonane z jak nie takiego samego tworzywa, to bardzo podobnego. To jest lew, jest dość duży. Mamy też pingwina. Proszę bardzo, pingwin. Tak on wygląda. Też jest dość duży. I nie jest to jakiś taki, no nie wiem, ja się nie znam na tych tworzywach, z których są wykonane zabawki. Nie jest to plastik. Jest to, no, możecie iść do sklepu, pomacać Schleich figurki i myślę, że to jest coś podobnego. Przynajmniej porównując z tymi Schleich, które my mamy. Dalej mamy kangura. Tak wygląda kangur. I jeszcze jest flaming. Flaming, flaming ma tutaj podstawkę, bo na tych cienkich girkach pewnie ciężko by mu było ustać, bo figurki oczywiście wszystkie stoją. Pingwin, stój! O, w Lidlu też są worki. Worki, my używamy tego worka do tych figurek, bo generalnie worek jest dość mały, żeby na przykład go wziąć na strój na W F, więc do tego to się za bardzo nie nadaje, ale mm, kosztuje kilka złotych i może być idealnym miejscem do przechowywania właśnie figurek, dzikich zwierzaków, czy też jakichś innych zabawek. Nie jest za duży, ale można go fajnie tutaj ściągnąć i powiesić na przykład na haczyku, czy też na klamce od drzwi, co u nas właśnie często wiszą różne rzeczy, na klamce od drzwi pokoju dziewczyn. Więc tak wyglądają te rzeczy, które mamy teraz dostępne w Lidlu. Były też gry, ale z grami się niestety spóźniłyśmy i nie pokażę Wam tej gry. Więcej zdjęć na blogu, możecie tam zajrzeć, w opisie do filmu będzie link, a ja już Wam dziękuję za uwagę, pozdrawiam i do usłyszenia w kolejnych filmach.